Hej, dzień dobry, witam się w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki luźny vlog, gdzie pokażę Wam moje perełki do makijażu, produkty, których używam na co dzień i w tym polecajka właśnie super podkładu dla cery problematycznej. Mnóstwo polecajek z Eveline do makijażu i też jedna do ciała, która wygląda jak Fenty Diamond Bomb. No i wybieram się na wyprzedaż do Zary. Pokażę Wam, co jest tam dostępnego. Zapraszam do oglądania. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do zostawienia suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, czy to z serii Mierzymy i będzie też nowa seria stworzenia stylizacji.
Zaczynam make-up. Pierwszy raz się w ogóle pokazuję bez mm, makijażu, ale stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby wyjść ze strefy komfortu. Skoro pokazuję się, wiecie, w bikini i jakby nie mam problemu pokazać ciała, to twarz też mogę pokazać. <laughs> Czemu nie? Mam nadzieję, że komuś pomoże, że wiecie, nie ma, znaczy pewnie są cery idealne, ale no ja takiej nie mam, więc tak tutaj przed Wami też się pokazuję tak, wiecie, z bliznami, gdzieniegdzie tu też stan zapalny, bo walczyłam z trądzikiem już no sporo lat. I wiecie, teraz no, odpowiednia suplementacja, zabiegi.
A jeśli chodzi o suplementację, to od ponad dwóch tygodni stosuję e, suplementy marki Health Labs. Ja oczywiście robiłam sobie badania, e, bo chodzę do kosmetologa tak z, tym, z tymi bliznami i, i, i z tym trądzikiem. Także robiłam badania, konsultowałam z lekarzem, z moim kosmetologiem i muszę sobie suplementować kwasy omega trzy, sześć, dziewięć. Tutaj jest w tym produkcie Smart Me jest jeszcze dodatkowo witamina A, E i D. Ja mam o smaku malinowym i powiem, że jest ok. Ja sobie to mieszam z wodą. Jedna łyżeczka dziennie wystarczy, ale też możecie sobie dodać do soku, polać sałatkę. To oczywiście pomaga odżywić skórę od wewnątrz, ale też wiadomo, oddziała na włosy. No tutaj musimy oczywiście stosować regularnie, żeby zauważyć efekty, także będę dawać znać. A od dzisiaj, od dwudziestego ósmego czerwca do szóstego lipca będzie kilkanaście produktów objętych rabatem aż do minus dwudziestu pięciu procent, które się jeszcze łączą z moim kodem Tomeczek dziesięć. Wystarczy, że wpiszecie go tam w koszyku. Zostawię Wam tutaj link i wypiszę te wszystkie produkty, które są objęte tymi zniżkami. No a tutaj mamy też na tej promocji właśnie witamina D trzy w kropelkach. Także jeśli nie lubicie kapsułek, no to śmiało możecie się zdecydować na taką formę. W jednej kropli tutaj mamy tysiąc jednostek. Ja mam bardzo niski poziom, bo robiłam sobie dodatkowo badanie krwi i mam niski poziom, więc ja muszę suplementować. No i mam nadzieję, że, że się poprawią te wyniki. Na witaminę D trzy w kroplach jest rabat i jeszcze dodatkowo te minus dziesięć procent. Jak wspomniałam, wszystko wypiszę w opisie, także zachęcam do skorzystania z rabatu.
Jeśli macie cerę problematyczną, no to mam do polecenia właśnie naturalny podkład. Ja już tam sobie wysypałam na wieczko podkład mineralny. Jakoś od dwóch tygodni go testuję. No, byłam sceptycznie dosyć nastawiona, bo ja wiecie, zawsze full krycie, jakieś tam Catrice, uwielbiałam podkład, yy, jakieś Fenty Beauty, wiecie, no to takie mocne dosyć podkłady, żeby mi to wszystko zakryło, ale jakoś tak nie wiem, jakoś tak się przyzwyczaiłam do tego też. Wiadomo, ten podkład, ja mam wersję kryjącą, to jest podkład z Annabelle Minerals.
No i on, no mniejsze ma krycie niż te takie, wiecie, te płynne, nie? Ale no powiem Wam, że daje radę. I na taki codzienny użytek, wiadomo, na wieczór to stosuję te płynne. I ja jak sobie mam taki pędzel, wiecie, ten flat top i ja sobie tutaj jakby wcieram ten podkład w niego i, i nakładam sobie, wiecie, tak stemplując i, i takimi kolistymi e, ruchami sobie wmasowywuję. Nakładam po prostu. Yy, I tam, gdzie coś mi tam prześwituje, no bo ja mam takie dosyć tutaj te czerwone te, te punkty, więc tam daję sobie takie dwie warstwy. Jak potrzebuję, to czasem jeszcze tę kapeczkę korektora sobie e, nałożę, tak wiecie. No, no zresztą pokażę, bo na pewno coś tutaj jeszcze będę sobie e, poprawiać. A to jest w ogóle kolor Golden Light. Teraz sobie dołożę korektora pod oko, ale w ogóle, wiecie, na te sypkie podkłady ja nakładam, nakładam mokre produkty i z tym się naprawdę nic, jakby tam się nic nie waży. Korektor, Boże, to jest, to jest chyba najlepszy korektor z drogerii, jaki miałam. To jest Catrice True Skin i nieważne, czy wiecie, wysokopółkowy, jakiś ten Fenty, Tarte yy, i, i tak dalej. Znaczy wiadomo, są, są ok, bardzo lubiłam ten z Fenty. I, i, i ten start, no nie wiem, trosze, troszeczkę jakiś taki był za mocny dla mnie. Te z Catrice to jest wow, nie? I one kosztują dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Super. Jeszcze ten Rimmel Multitasker z drogerii, bardzo lubię, miałam chyba z dwa, dwa opakowania, ale i tak ten jest dla mnie lepszy. Wiecie, on jest taki kremowy, tamten jest bardzo, ten Rimmel jest bardzo mocno kryjący, ten też kryje, ale jest taki lżejszy. Teraz tak, puder y, Huda Beauty. Ja mam w odcieniu Pound Cake. A z y, niższej półki uwielbiam ten Variété Eveline. On jest boski i pod oko, i tak na, wiecie, całą strefę T. Mogła być. Ja Wam jeszcze pokażę, ile ja mam rzeczy tutaj z Eveline, których tak używam na co dzień. Ja bym, ja bym mogła zostać twarzą Eveline. Halo Eveline, proszę o, <laughs> proszę o wiadomość. Nie no, żartuję. No ale też fajnie by było. Klepię, klepię. I tutaj czoło też tak delikatnie. I teraz przechodzę do tych kremowych, do konturowania. Eveline. To jest kremowy bronzer Choco Glamour z tej serii, odcień zero jeden, ten taki cieplejszy. Kolejna rzecz Eveline. <laughs> Róż w kremie, ten Wonder Match z serii zero jeden. To jest takie dwa w jednym. Ja go też sobie czasem daję na usta. I bardzo dobrze się trzyma, no a na policzkach to w ogóle super kolor. Dobra, to jeszcze jako taki rozświetlacz. Wiem, że to jest baza, ta z Charlotte. Mm, Flawless Filter, mam taką malutką, do, żeby wypróbować. Kiedyś dawałam po, też pod podkład, ale teraz wiecie, ja sobie daję też tak na górę. O.
I, i wklepuję to sobie po prostu. Ok, oko zrobiłam sobie tą paletką Hudy i tusz Eveline. Extension Volume. Coś tam. <laughs> Oszałamiający efekt push-up razy dziesięć. Uwielbiam ten tusz, tak faktycznie wydłuża, fajnie podkręca. I jeszcze, żeby wzmocnić ten efekt konturowania, żeby tam mi się trzymało, to używam tej paletki Dior Backstage, to jest ten odcień zero zero jeden Universal. Wiecie co, powiem, że fajnie się nagrywa. W sensie bardzo mi się to podoba. Cieszę się, że wyszłam ze strefy komfortu i, i się nagrałam tutaj, bo tak jak Was uczę mm, właśnie na Instagramie bardziej, no bo tutaj wiadomo nie działam tak długo, ale mam takie warsztaty i tam właśnie uczę tego, jak y, zacząć nosić to, co się naprawdę lubi, jak przestać po prostu myśleć cały czas o tym, że a tutaj mam za szerokie uda, tutaj mi wystaje coś i nie mogę tego na przykład założyć, jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, obcisłe sukienki, krótkie topy. Bo ja miałam bardzo dużo też kompleksów kiedyś. Teraz już naprawdę dobrze się czuję i ze sobą i nie mam żadnego problemu, żeby się też właśnie pokazać, czy, no, czy właśnie nosić to, co tak naprawdę mi się podoba, tak? Czyli krótkie topy, no uwielbiam, wzory i kolory, wszystko, wszystko. Nie mam w ogóle takiego czegoś, że patrzę na coś i, i, i wiecie, o nie mogę tego założyć, bo coś tam. Możecie też dołączyć sobie do warsztatów, teraz są też w niższej cenie, link będziecie miał w opisie. To jest takie godzinne nagranie, gdzie ja właśnie też opowiadam swoją historię, jak się pozbyłam tych kompleksów. No i są takie cztery moduły, po każdym module są takie ćwiczenia, przez które ja przeprowadzam. No i Wy sobie możecie prowadzić taki właśnie jakiś notatnik, zapisywać sobie to wszystko i, no i próbować nowych rzeczy, tak? No i tym samym oczywiście zawalczyć o to, nosić to, co tak naprawdę kochacie i to, na co macie ochotę. Oczywiście cały czas dostępne. Ja to tak właśnie specjalnie nagrałam, żeby to y, można było cały czas sobie odsłuchiwać, wracać do tego i za każdym razem na pewno wyciągniecie y, coś, coś innego dla siebie. I zostały usta i będę jeszcze, znaczy mokre włosy, bo wiecie, robiłam reanimację <laughs> loczków. Jeśli chcecie też e, taki vlog właśnie, gdzie opowiadam o tym, co stosuję do włosów, jak je stylizuję, no to napiszcie mi w komentarzu, to na pewno zrobię. To jest e, taki kon- konturówka, to jest taki jakby taki wielki stick, konturówka i z drugiej strony pomadka z tej kolekcji Ciao Bella yy, od A A Wings of Color, tak? Tak, z tej serii, yy, we współpracy z Amelką Szczepaniak. I no i z drugiej strony mamy tutaj pomadkę. No i jak? Tylko trochę sobie tam dołożyłam tych suchych produktów na górę, ale ogólnie podkład, no petarda. I mówię Wam, nawet po ośmiu godzinach, po dziesięciu, On wygląda dalej super. Tam można się trochę też przypudrować tam w ciągu dnia, wiadomo, tę strefę T. Dalej wygląda świetnie. Także wypróbujcie sobie koniecznie. To jest ten produkt, który wygląda jak Fenty Beauty Diamond Bomb. No to jest petarda. Ja to kupiłam w Rossmannie za chyba dwanaście pięćdziesiąt niedawno. I to widzicie, jakie to ma tutaj drobiny. I już Wam to pokazuję, jak to wygląda na ręce. No, chyba to widać. Widać. Widzicie, jak to błyszczy?
I do Zary już tutaj kolejka. Jestem już pod Zarą. Widzicie, jakie tu są kolejki, ale za każdym razem, nie? Ludzie się tak nawet, wiecie, jakby staroleta się czasem tak ślizgują. Byłam świadkiem <laughs> parę razy. Zobaczymy, co uda się tutaj znaleźć. Koszulę. Ja się czaję, wiecie na którą? O, tutaj już, już byłam wtedy namierzymy, to już ją widziałam tutaj. O, taka koszula. Przepiękna. Tutaj koszula z takim haftem. Wzory. I jeszcze takie, wiecie, w stylu boho. O, ta jest ładna. O, ta jest przepiękna koszula. Z rami. Super wygląda. To też jest świetne w taką kratę. sto sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj też taka brązowa lniana. To jest len? A nie, liocel i ramia. Coś takiego brązowa. W paski. Ja bardzo lubię też w paski takie koszule z podwiniętymi rękawkami. Sprawdzimy sobie to. Bawełniana. Tutaj też niebieskie w paski, taka żółta. Śliczna jest ta bawełniana. I ta też mi się bardzo podoba, połączenie takiego błękitu z żółtym. I bawełna oczywiście. Tutaj marynarka. Cudowna, skład z sześciuset na dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Jaka w ogóle cena. Bawełna w podszewce świetna jest. Tutaj też marynarki. Biała. Tu będzie len z czterystu na dwieście. O, tu mamy już od razu pięćdziesiąt procent. Len wiskoza i podszewka bawełniana. I spodnie, dżinsy. Te spodnie kiedyś polecałam w odcinku ze spodniami. Lniane też polecałam. Zielone, takie pomarańczowe. Sprawdzimy, w jakiej cenie one są. sto dziewiętnaście z dwustu. O, przepiękna w ogóle spódnica tutaj. O, cudowna.
Z trzystu na sto pięćdziesiąt dziewięć. Te są super, tylko na sto sześćdziesiąt cztery centymetry, na mnie za długie, <laughs> ale boskie. sto trzydzieści dziewięć, sto procent wiskoza. Te boskie skóry są za ile? Prawie że pół ceny. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć za skórę naturalną i podszewka jest, no niestety poliestrowa. Ale podszewkę, pamiętajcie, możecie sobie wymienić. Jest cudowna. Bardzo duży wybór tutaj topów. Jakieś z haftami. Coś tutaj może uda się wybrać. Ja właśnie szukam takich spodni, wiecie, piżamowych, więc tutaj zaraz coś sobie wybiorę. I o, zielone. Przymierzam. Też ten cekinowy. siedemdziesiąt dziewięć. Do wyboru, do koloru. To biżuteria. Mm, sześćdziesiąt dziewięć. Ja też na wakacje bym chciała, wiecie, taką chustę do zawiązania w pasie, więc tutaj sobie zaraz coś wezmę. Jest taka różowa, chyba z lnem będzie w składzie. Tak po dotyku. Tak, sto procent len, o, sześćdziesiąt dziewięć złotych. I takie panterkowe, wiecie, że ja panterka. E, sześćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa modal, e, osiem jedwab. Letnie torebki, dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki koszyczek. Świetnie wygląda. Tutaj też taka. Klapki, japonki, sandałki, paski, takie wiecie, w stylu kowbojskim. Taki na przykład skórzany, jest super. Ten jest świetny. I na koszt osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj taka kurteczka z krótkim rękawem. sto dwadzieścia dziewięć. Mega jest. Lniana bomberka. sto sześćdziesiąt dziewięć. Takie z krótkim, ale ta jest bardzo ładna. Pokażę wam, o, może z tej strony. To jest świetne. W takim cargo stylu, taka wiecie, narzutka ja na chłodniejsze dni latem. sto dziewiętnaście złotych len wiskoza. Bardzo dobra cena i świetny krój. Krótka koszula. Kurtka osiemdziesiąt dziewięć. Letnie sukienki, ta super jako narzutka na kostium. Na przykład wiskoza. Tutaj też sobie sprawdzimy. O, ta jest świetna. Lniana taka dłuższa.
Na co dzień, na wakacje. Tak, sto procent len, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecudowna. Tutaj sukienka, którą mierzyłam kiedyś, ta. A tutaj mamy taką niebieską lnianą. Mm, tak. I podszewka bawełniana, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Tę sukienkę mierzyłam w odcinku o sukienkach. Teraz jest za sto trzydzieści dziewięć złotych. Ona się przepięknie układała. Jest też taka biała. O. Piękny taki kosz. Zaraz wam pokażę numer referencyjny. sto dziewiętnaście. Tutaj mamy cudowną sukienkę asymetryczną z takimi piórkami na jedno ramię. To na okazję w ogóle będzie cudowne. To jest inspirowane taką jedną marką. Wam, też wam podlinkuję, wypiszę tutaj. Wiskoza sto trzydzieści dziewięć. Boska jest. Wzięłam sobie też takie polo bez rękawów w takim masełkowym kolorze, ale jest M K największa za czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj mamy taki płaszcz. On jest cudowny w ogóle, ta faktura tutaj. I jest z sześciuset na czterysta. To jest len i podszewka wiskozowa. Po wizycie w Zarze. Słuchajcie, udało mi się y, kupić te rzeczy, które chciałam. Nie było takich tłumów. Trochę kolejki do przymierzalni, trochę do kasy, tak dosłownie na dziesięć minut. W Bershce są te spodnie, które wam już polecałam, te, które ja mam. Cargo, teraz są za osiemdziesiąt złotych. Ja mam rozmiar L jakby co. I są jeszcze takie beżowe. Są przewygodne i naprawdę warto, jeśli lubicie taki styl cargo. Ja mam akurat dżinsy, nie potrzebuję, ale jeśli wy tak, no to przepiękne są. Taki materiał. Tak się prezentują. Dosyć długa nogawka, taki balloon fit. Śliczne. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Takie piękne klamry, jak kiedyś też już pokazywałam, że są bardzo w trendach. Takie duże. I takie też śliczne do na wakacje. dwadzieścia dziewięć złotych. W ogóle Bershka, jeśli chodzi o takie dodatki, no to warto sobie tutaj zaglądać. Ja sobie kupiłam przed chwilą w H i M takie piżamowe, właśnie takie jak chciałam, niebieskie, to później wam pokażę te wszystkie rzeczy, które kupiłam za czterdzieści złotych bawełniane.
Jestem już w domu, zaraz pokażę, co, co kupiłam w Zarze. Ale ta pomadka, nie? Co rano malowałam, jest która? Tam czternasta coś. No i jadłam y, obiad, piłam i, i nic nie dokładałam w ogóle na usta. Także no te Ciao Bella, te podwójne się bardzo dobrze trzymają.
A teraz czas na moje łupy. Ja sobie wybrałam w Reserved taką koszulę. Teraz jeszcze przymierzę te wszystkie rzeczy, pokażę, jak one leżą. W przepięknym takim kolorze, jasno, jasno-różowy, <laughs> w białe paski. I ona ma takie drapowanie, jest taliowana, taka krótsza. Ja mam wszystkie takie koszule oversize, więc no to taka odmiana. Takie też spodnie w H i M za czterdzieści złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. One są na mnie trochę za długie, ale ja je sobie skrócę, nie ma żadnego problemu. E, wzięłam sobie rozmiar L, bo wiecie, ja chcę sobie je nosić tak na biodrach, nie w talii, więc wzięłam o rozmiar większy. Te M-ki były ok, ale trochę tak w tych udach było tak troszkę za ciasno. Te leżą zdecydowanie e, lepiej. I boskie, właśnie szukałam takich, wiecie, piżamowych, bo, bo nie mam jeszcze takiego, nie mam jeszcze takich. I teraz Zara. Taki masełkowy topik, tutaj z takimi brązowymi elementami. E, wzięłam rozmiar M czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt z osiemdziesięciu. Przeceniony sto procent baweł. sto procent? Tak, dziewięćdziesiąt cztery procent bawełna, reszta elastan. Wzięłam sobie taką kurteczkę z krótkim rękawem, jeansowa, krótka. E, tutaj mam rozmiar X L, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Zaraz przymierzę. Szal, apaszka w panterę. Ja bym, ja chciałam takie właśnie pareo i ono jest za sześćdziesiąt dziewięć złotych, dziewięćdziesiąt dwa procent modal, osiem procent jedwab. I wiecie, robić sobie z tego taki top, możemy sobie też, wiadomo, na głowie zawiązać. Jako pareo będzie świetne. I na to właśnie polowałam najbardziej. Taka koszula. Wiskoza bawełna len. Mam w rozmiarze X L sto trzydzieści dziewięć złotych. L-ka też była, w sensie tutaj z przodu była dobra, ale z tyłu mnie trochę ciągnęła w plecach. A ta X L-ka jest świetna i też taka dłuższa. No ja uwielbiam takie, takie długie koszule, które można tak, wiecie, narzucić i są takie komfortowe w noszeniu. No i tutaj już mamy to pareo, znaczy pareo, ten szalik, chustka, tak zawiązany jako pareo. Świetny jest i wiecie, bardzo cieniutki, taki miły dla ciała. Bardzo, bardzo ładnie się tutaj prezentuje. I tutaj mam tę bluzką, bluzką, kurtkę. E, przepiękny jest ten odcień, taki wiecie, ciemny jeans. To jest taka bawełniana bluzka, możemy sobie nosić oczywiście bez niczego tutaj pod spodem, ale też z jakimś tank topem, wtedy możemy sobie też otworzyć, e, tę kurtkę, nosić tak rozpiętą i, i przepięknie wygląda. Masełkowy top, przewygodny jest, naprawdę.
Świetnie tutaj leży taki polo, e, mocno w trendach. Także jeśli jeszcze znajdziecie, to polecajka. To jest tak boskie. Tutaj sobie możemy to rozwiązywać też. Ile chcemy. Ja sobie tutaj rozpięłam tak trzy, w sensie rozwiązałam. Ale to jest tak boskie w ogóle, wiecie, ta, ta tekstura taka, faktura. Przepiękne, naprawdę będę to nosiła chyba całe lato. Ta koszula z tym drapowaniem, pierwszy guzik i ten ostatni tak specjalnie rozpięty dla stylizacji. Troszkę rękawki tutaj podwinęłam i z tymi czarnymi spodniami z Bershki. To są te moje ukochane, co w poprzednim odcinku pokazywałam. Yy, przepiękna jest ta koszula i piękny w ogóle kolor. No i to drapowanie, efekt taliowania. Ja mam X L, no i ja zapnę ten pierwszy guzik, tylko tutaj już od razu mówię, że jak ja mam sto dwa centymetry w biuście, no to to jest taki maks, ta X L-ka. No i tak wygląda z tymi spodniami. U mnie idą do skrócenia te spodnie. I widzicie, ja sobie tak, żeby bardziej tak na biodrach nosić, więc wzięłam te rozmiar większe. Piękne są w stu procentach bawełniane. No i bardzo fajnie to wygląda, taki letni look. Połączenie różu właśnie z takim błękitem i tutaj te paseczki są granatowe. Nawet z takimi chodakami, z japonkami.
To tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, czy upolowaliście coś na wyprzedażach. Podzielcie się swoimi wyborami, a może kupiłyście coś z mojego polecenia. Jestem ciekawa Waszych wyborów. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zostawcie koniecznie suba, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Pojawi się niedługo nowa seria właśnie z tworzeniem stylizacji, także zachęcam do tego, żeby tutaj zostać. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!